Dzień dobry widzowie, witam Was na naszym kanale. Witam na kanale Klockowi. No i dzisiaj mamy recenzję tej oto wieży Avengers. A nie, sorry, nie to. To jest tylko to. O to, o. O. O właśnie tak. I jeszcze Wam pokażę pudełko tego. Chwilka. Według mnie to pudełko jest bardzo, ale to bardzo duże. O. I w dzisiejszym odcinku mamy gościa specjalnego, w sumie to u gościa specjalnego robimy i tam pokażemy Wam na koniec tą wieżę w jego mieście. No to jest gość specjalny.
Siemka widzowie.
No to zapraszam na materiał. No to tak się prezentują instrukcje. W sumie były trzy, ale jednej nie mogliśmy znaleźć, dlatego są tylko dwie. W sumie to miało 38 paczuszek. Składało się około 3 dni. Od 2 do 3 dni. No i według mnie to jest spora konstrukcja. Zobaczmy sobie. Otwórzmy sobie. Ło, jak to w ogóle wygląda. Zobaczcie widzowie. O. Zobaczmy, ile taka jedna ma stron. No, 274. Chyba że więcej, nie. 274. I w ogóle zobaczcie, jak to wygląda. No. No to przejdźmy sobie do trójki. I tutaj mamy już ostatnie paczki, jak widzicie, do 38, na 39, jeszcze takie małe pierdółki. No i tutaj to ma w sumie, to ma, oj, jest trochę za daleko, tu. Tutaj mamy samą wieżę. I tutaj też mamy dołączonej w tej wieży Lewiatana. To jest bardzo fajne. I też w ogóle tutaj w tych klockach dostrzegłem taką pelerynkę. No i takie skrzydełka. I aż 8 takich zamkniętych przezroczystych, to też jest bardzo fajne. No i zwykła czerwona peleryna Thora to nic specjalnego. Prawda, ta co już jest bardziej specjalna. Kilka torcików. Zielona peleryna jeszcze. No proszę. No, to przejdźmy sobie do pudełka. No to tak się prezentuje sama wieża na pudełku. Tutaj też mamy fajną animację, że Thor rzuca młot swój i te całe pioruny lecą. No, ogólnie dość sporo minifigurek.
Bardzo dużo. Może ich nie będę nawet wymawiać, bo tutaj ich jest naprawdę sporo. I tutaj też mamy taką fajną grafikę, co po niektórych bohaterów. No i tutaj mamy War Machine, Osę i Ant-Mana, Czarną Wdowę, Nick Fury'ego, Thora, Hulka, Kapitan Ameryki, Ironmana, jako Tony'ego Starka w sumie tak naprawdę. Tego, jak on był?
Hawkeye, ten z łukiem taki.
Hawkeye. No to ty to możesz dalej już mówić, bo ja nie pamiętam.
No, tu jest Vision, tu jest Pepper Potts, czyli jakbyście oglądali dwójkę Ironmana film, to jest jego żona. Tu jest Wanda Maximoff, ona miała brata, ale w jednym filmie on zmarł i w tym zestawie nie ma go, tego brata. Tu jest Flakon te ze skrzydłami i tu jest Wong, kolega doktora Strange'a.
To teraz przejdźmy do samego zestawu.
Tutaj mamy całą wieżę.
No to tutaj mamy samą wieżę. Chyba tutaj się jakoś tak, właśnie tak, otwiera się tutaj. No, możecie sobie zobaczyć. Jakieś komputerki, monitory. Coś pewnie dla Tony'ego Starka. Zamknijmy sobie. Tutaj mamy Lokiego i jego sługusa lecącego na statku. Tak się prezentuje sam statek. No to przejdźmy sobie trochę niżej. Tutaj też mamy taki ten ich statek, samolot. Wyciągnijmy sobie. Weźmy, tak się rozkładają skrzydła. Tutaj Czarna Wdowa kieruje. Zobaczmy, jak to samo się prezentuje. Mamy taką kabinę. O, jeden klocek za dużo mi się wczepiło. Dobra, potem się to przyczepi. Tutaj mamy działka jakieś. Silniki. No i to nic za ciekawego. W ogóle ten stateczek, który teraz widzicie, ten odrzutowiec, ten samolot, on był na tym całym statku Avengers. Ale fajnie, też fajnie to tak, że dodali tutaj. Jakoś. No. I też ma garaż swój.
I jakby co, to tutaj jest dużo figurek, na przykład tu jest postać, ale ta postać, tu na górze, daj. Tu jest ta postać, ona nie jest z tego zestawu, ją po prostu dodałem dla wyglądu tego miasta. Tu na dole też jest postać, tu jeszcze leci i w ogóle Spider-Man tutaj na dole to on też nie jest z zestawu, ale przejdźmy do opowiadania o całej wieży.
No. No to tutaj też mamy fajnie wykonany taki pas startowy jakby, tak żeby było miejsce, żeby wlecieć. Jakieś takie, no, Tutaj dalej mamy Tony'ego Starka i do niego chyba leci zbroja. Nie.
I w filmie też była taka animacja, że Loki zrzucił ten Ironmana, czyli Tony'ego Starka, z wieży, właśnie tej wieży i ta zbroja po niego leciała na dół. No i to jest właśnie nawiązanie do tego filmu.
No, tutaj też można sobie zdjąć tą część. I tutaj możemy sobie wnętrze zobaczyć. Tutaj mamy jakieś więzienie.
Więzienie dla Lokiego. Więzienie dla Lokiego. A i dla innych złoli.
O, nawet się może tak otworzyć. Jakoś. No. Tutaj niżej mamy zbroję Ironmana trochę uszkodzoną. To też fajnie, fajnie, że o takie szczegóły zadbali. Tutaj mamy jakiegoś robota, który właśnie naprawia tą maszynę.
No to jest pierwszy taki robot i taki sztuczny, inteligentny, którego Iron Man stworzył.
No, bo to ogólnie ten zestaw jest z filmu.
Nawiązaniem do Marvela. Ten zestaw został stworzony ze współpracą z Marvelem.
No tak, z filmu Czas Ultrona to było.
Nie, to są pokrzyżowane dwa filmy, Czas Ultrona i pierwsza część Avengersów. Tu jeszcze na dole mamy akurat
No to przejdźmy sobie do dołu.
trochę niżej.
Tutaj mamy jakieś więzienie.
Tu jest w ogóle, tu jest nawiązanie właśnie w tym miejscu, jest nawiązanie do ostatniej części filmu Avengers, bo tutaj na górze, na tym mostku leży drugi Kapitan Ameryka. Pierwszy jest tutaj w mieście walczy ze złolami i oni w filmie w Avengersach, tym ostatnim, oni się cofają w czasie, żeby zdobyć kamienie. Możecie obejrzeć. Na przykład jest na Sky Showtime chyba nie ma. Na Disneyu jest na pewno. Na Disneyu jest na 100%, bo ja oglądałem.
W ogóle na CDA też jest.
No i tutaj oni właśnie teleportują się w czasie, żeby zdobyć to berło Lokiego. Ona jest tam na górze. I tutaj ten kapitan, to jest ten normalny, który nie przeteleportował się w czasie. I <coughs> on został pokonany przez tego, co się przeteleportował w czasie. Tutaj jest doktorka, doktor Choe chyba się nazywała, jeśli nie pamiętam. Ona była w czasie Ultrona i w tym filmie też zginęła. I tu już na dole jest jakaś tam recepcja, jest kamień, kamień leży, ten, tu jest ten właśnie ten recepcjonista. No i tu są kajdanki, to I jeszcze da się, można z tyłu też zobaczyć, co się tu są drzwi, do których wchodzi w ogóle agent, ale okazuje się, że ten agent to jest tak naprawdę Tony Stark. Ten agent to tak naprawdę jest Tony Stark. Dobra, odkładamy go i tu jest limitowana postać, która jest tylko jedna w tym zestawie. To jest taki ziomek. On jest tylko w tym zestawie. Nawet na pudełku gdzieś tam jest pokazane, ale to pudełko jest gdzieś indziej. No i ogólnie o postaciach to jest prawie tyle. Budynek już w środku widzieliście. Jeszcze tutaj można byłoby tam na detale popatrzeć, na przykład jest wykafelkowane, tutaj jest, chodnik też jest wykafelkowany. No i tutaj też są ławki bardzo ładnie zrobione, ogólnie jest to całe. I ten ogólnie, ten lewiatan jest, on jest z tego zestawu. Tutaj tylko to ja zrobiłem tą, bo mi się jakieś bo inne się zgubiło. Normalnie tak się trzyma. I szczęka coś jest tam źle chyba zbudowana i tak mu lata po prostu. No i jeszcze co tam można dodać o tym zestawie? Na przykład w ogóle to ja najpierw miałem tą wieżę, tam, która jest dalej. Pokaż kamerzysto. Tutaj jest cała ta wieża. Pierwsza moja była. Ta wieża. Później dostałem tą małą, którą przy początku pokazaliśmy, ale to nie była ta. Ona w ogóle gdzieś tam leży już. Tam gdzieś.
O, to jest właśnie ota.
Ta wieża. No i tam była moja druga. I ostatnio kupiliśmy sobie tę wieżę. Chyba właśnie w lutym. Cała ta duża wieża. Chyba ją w lutym właśnie kupiliśmy. Nie pamiętam, luty albo styczeń. Coś takiego.
Możecie teraz sobie porównać tą malutką wieżę w porównaniu z tą. O, ona tak powinna w ogóle stać. No i teraz zobaczcie sobie tą dużą. No, różnica mała. W ogóle tamta średnia wieża jest na podwyższeniu, a i tak nie jest tego samego wzrostu. Bo jest na takich pudełkach właśnie.
Z Ikei pudełka. Bardzo, bardzo są fajne. Ja mam jeszcze trzy większe, które są po prostu tam bardziej w moim pokoju schowane. Tu jeszcze są dwa znaki Avengers, dosyć duże. W tej bazie też był ten, i tej mniejszej bazie też był taki znak Avengers, tylko że po prostu on był mniejszy i został odczepiony, bo teraz jest jako biurowiec pokazane. Ten budynek jest jako biurowiec. I jeszcze tutaj, jak się wyjmie ten samolot, wyjmuje się ten samolot, o ten, to tam w środku normalnie są sofy jakieś i w ogóle można tam jest, normalnie to jest do tych Avengersów, Avengersi tam spędzają czas.
Tu są jakieś roślinki, jakieś alkohole, jak telewizor jest i w ogóle. Dobra, no to teraz już wkładamy samolot. Samolot zakończył patrol. I ogólnie przejdźmy do samych postaci. Tutaj. Oj, trochę się, za bardzo się jedna część się odczepiła. Ta postać to jest tak jak mówiliśmy, ta Wanda Maximoff. Ona jest z czasu Ultrona. O, jej można też odczepić włosy i można przekręcić. O, proszę, tutaj ma dwa wyrazy twarzy, no, ale ten bardziej do niej pasuje, jak używa mocy.
Ma dwa wyrazy twarzy.
I normalnie tutaj jest, o, taka fajna spódniczka. I ona też jest tylko limitowanym itemkiem. Taka spódniczka jest tylko jedna w tym zestawie. I ona jest tylko w tym zestawie. No, jest...
No to dalej mamy.
Wytniemy sobie.
Jeszcze można tutaj powiedzieć też, że Loki ma pelerynę.
No, zobaczcie.
Tutaj na górze jest, właśnie jedzie.
I on też ma właśnie dwa wyrazy twarzy. Tylko nie wiem, czy to będzie łatwe.
No, dawaj, wyjmij go, wyjmij go. Czekaj, bo to może spaść. Odczep, odczep, całe.
No i jeden wyraz twarzy pierwszy to taki, a drugi to taki trochę bardziej.
Tak, i z takim zamknięciem na buzie i jak się go do więzienia wkłada, to się właśnie tak go robi.
No. I ten jego sługus przez chwilę myślałem, że ma dwa wyrazy twarzy, ale nie, bo ma po prostu taki fajny nadruk z tyłu. To też jest fajne. Sam Loki.
Ogólnie to, co widzieliście tu na górze, ogólnie tutaj na górze, jest takie miejsce i to jest właśnie miejsce na to berło. Mieliśmy dwa, ale no jedno niestety się zapodziało i nie mogę go znaleźć. Szukałem na ten odcinek, próbowałem znaleźć, naprawdę dużo czasu poświęciłem na szukanie tych rzeczy do tego, ale no niestety nie udało mi się znaleźć. Ogólnie no to jeszcze tutaj z boku, daj tu kamerzysto, tu leci ten Vision, tutaj o tam. I tutaj jest bardzo fajnie zrobione, że Hulk się wydziera z budynku. Normalnie złapał się za budynek i można nim zrobić, że łapie Ultrona do ręki. Bardzo ładnie, fajnie to jest zrobione. Tu jeszcze jest War Machine, leci War Machine, tu jeszcze jest ten Wong, ten kolega doktora Strange'a. Doktora Strange'a ogólnie samego tutaj nie ma w tym zestawie. Tu jeszcze leci ten drugi ten sługa. I tu na dole jest jeszcze dwóch. Na dole jest jeszcze dwóch.
Ale za to Doktor Strange chyba był w tym.
Doktor Strange był w tym zestawie tutaj. O, w tym zestawie. W tym takim domie, tej posiadłości.
No i ten, w ogóle nie wiemy, czy o tej posiadłości tego doktora Stephen Strange'a będzie ten odcinek, ale no może być. Jest bardzo możliwe, że będzie też o tym odcinek właśnie u mnie. I ogólnie to jeszcze na przykład weźmiemy sobie o tego ludzika. On ogólnie, on ma jeden wyraz twarzy, jak, tak, on ma jeden wyraz twarzy. Tutaj jeden wyraz twarzy i ogólnie on ma przyczepiony na taki bardzo fajny klocek, ma przyczepione właśnie te skrzydła. Tutaj było <laughs> bardzo dużo naklejek, naprawdę ciężko było nakleić. Tu jest 8 naklejek, to jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma naklejka. 8 naklejek tu jest. Tutaj emitowanie ognia, że niby leci, że lecą niby te skrzydła. No ogólnie to się go tu wczepia, tak jest. No i on jeszcze miał drugi pistolet. Gdzieś mi odpadł, gdzieś w ogóle chyba nie dostaliśmy nawet w zestawie.
A w ogóle też wracając trochę do Lokiego, można, jak mu zmienimy wyraz twarzy na ten taki, zabierzemy mu berło, wpakujemy sobie go do celi.
Tu jeszcze są dla niego kajdanki, można jeszcze kajdanki ubrać.
No to może ubierzemy.
No przejmij kajdanki. Tutaj trzeba go przyczepić.
O, i tak się w kajdankach prezentuje już ten. I sobie go przepmy do tego jego więzienia.
Wczep go tam do środka i o już.
I możemy zamknąć i tak się on prezentuje zamknięty. Proszę. No i to według mnie tak fajnie wygląda. W ogóle fajny patent wymyślili właśnie twórcy tego zestawu, że tak się przyjemnie i łatwo otwiera. Można tam właśnie Lokiego albo innego zbira zamknąć.
O i jeszcze w ogóle tutaj jest limitowana też figurka Ultrona. Oj, trudno, zaraz poprawimy to. To jest limitowana figurka Ultrona i to jest, jak może ktoś oglądał Avengers Czas Ultrona, to było tam na początku, że Hydra, czyli tacy zbirowie, oni ukradli berło Lokiego, no i jeden z tych robotów dostał jakąś toksyną po głowie i został właśnie taki ten. I w nim zamieszkał Ultron, czyli wirus taki, można powiedzieć, że wirus.
Stworzony przez Tony'ego Starka.
To oni, jak przykład był jakiś tam Jarvis chyba, tak, Jarvis był, no i to i chcieli znaleźć dla niego kompana i stworzyli Ultrona, ale Ultron był zły, chciał postanowić, że świat idealny będzie bez ludzi, tak myślał.
Że świat idealny to jest świat bez ludzi i chciał zgładzić całą ludzkość. Właśnie on, używając berła Lokiego, stworzył Visiona, ten kamień w ogóle. W berle Ultrona był ten kamień nieskończoności. Był kamień nieskończoności i właśnie z tego kamienia powstało ten Vision ma właśnie ten na czole ma ten kamień. Tutaj był o
No to może tego Visiona pokażemy.
ten, a Visiona właśnie wam pokażemy. O, tutaj jest cały ten i to właśnie jest tutaj ten kamień na czole. O, tutaj.
No i właśnie on ma tu taką bardzo fajną pelerynę.
To jest ta właśnie fajna peleryna, na którą zwrócił uwagę na początku kolega.
No ona też to nie jest taki zwyczajny materiał, tylko taki plastikowy.
To nie jest taka zwyczajna peleryna, tylko ona jest taka, ona jest plastikowa w ogóle, cała. I ją się zakłada tak, że się bierze ten kawałek, później nakłada się ten i nie w innej kolejności, bo po prostu będzie, no, można też założyć, ale lepiej w tą, bo już po prostu tak była pierw założona, więc lepiej, żeby tak zostało. No zakładamy, przyczepiamy tak główkę, no i jest normalnie postać. I jeśli mam gdzieś tutaj w okolicy, to wam zaraz pokażę, bo pamiętacie w instrukcji, było w instrukcji, że była też obok tej peleryny, były te fajne,
Skrzydła.
skrzydła takie. I te skrzydła ma, czekajcie, już wam pokazuję, ta osa.
Ta osa.
I właśnie tu jeszcze obok jest mini Ant-Man i jak się zrobi tak, o, można mieć ich dwójkę.
No a też w ogóle zobaczmy sobie, jak wygląda pod hełmem. I to jest jakaś taka właśnie dziewczyny.
Są dwa wyrazy twarzy, chyba.
Ma dwa wyrazy twarzy, jeden, drugi taki wkurzony. O, i to pasuje. O. Te skrzydła to są takie też właśnie plastikowe. Fajne ma nadruki na torsie. No. I na hełmie. I ten sam Ant-Man też wygląda bardzo fajnie. Taka mała figurka, bo sam Ant-Man był bardzo mały. To jego moc.
Mógł się zwiększać i powiększać. No i ogólnie to zabierz już o Ant-Mana. Tutaj mamy Hulka. On w porównaniu do na przykład takiego tego, to on jest bardzo duży. Przyznajcie, że on w porównaniu do tego to jest chyba to jest jakaś dorosła osoba w porównaniu do jakiegoś małego dziecka.
No też w ogóle, może jak się weźmie.
Na przykład ja w porównaniu do mojego taty, a ja mam 1,56 m, więc jestem trochę wysoki jak na 11 lat. Tutaj Hulk ma tutaj sześciopak odwzorowany. Tutaj jest sześciopak. Można mu odczepić ręce.
No, jakby się chciało rękawice włożyć w nieskończoności. Ręce można tutaj odczepić. Tutaj można tak odczepić i najśmieszniejsze, można mu włosy odczepić. No i mamy, proszę Państwa, łysego Hulka mamy.
A też fajnie to wygląda, jak sobie weźmiemy włosy i jakąś randomową minifigurkę, to możemy normalnie te włosy mu wczepić i to tak śmiesznie.
Jako czapkę, to wygląda jak jakaś wielka czapka.
Taka futrzana czapka i to bardzo śmiesznie wygląda. Ale też sam Hulk też jest fajny, bo można go jakoś uzbroić. Tutaj ma z tyłu takie miejsce.
Jak znajdę, to można, sobie nie można wziąć na przykład takiego i jak on by walczył z nim na przykład. Proszę, można położyć na jakimś budynku i w ogóle sam zbudowaliśmy ten budynek i normalnie można zrobić, że on walczy. Że on normalnie walczy. Z tym jeszcze co tu mamy, pamiętacie z innego odcinku kloczkowych? Takiego czerwonego, niebieskiego bolida. On normalnie nie jest w tym zestawie zwierzą tego, no nie jest zwierzę Avengers, ale jest tutaj taki pomarańczowy.
Marcelso?
Oj, upadł mi ludzik. Normalnie taki pomarańczowy. Tamten był niebieski, to ten jest pomarańczowy.
No ale to nie o tym temat, dlatego sobie odłóżmy.
Nie o tym temat, więc go odkładamy.
No i też w ogóle można zrobić tak. Zobaczcie sobie, jak to już będzie cała wieża wyglądało, gdy sobie założymy tą ostatnią część, którą sobie właśnie specjalnie zdjęliśmy, żebyście sobie wnętrze zobaczyli. Załóżmy sobie. Dasz radę?
No dam radę, bo ja już dużo razy. Czekaj, to chyba coś teraz się uparło. Dam radę, dam radę. Czekaj, to się odczepiło? Oj, chyba się odczepiło. Ej. To się odczepiło.
No to na chwilę zastopujemy i sobie to poprawimy. Okej. No to już tam sobie to poprawiliśmy. No i do Was wróciliśmy. Trochę to zajęło, bo tam coś się zepsuło. No i tak się prezentuje już sama wieża. No proszę.
O, i tak w ogóle to jeszcze tutaj to, co na początku wspomnieliśmy, że jest ten tor, co strzela piorunem, to ogólnie ja sam zbudowałem ze swoich klocków taką animację. Większość tych, na przykład tych przezroczystych klocków to pewnie jest z bazy, z tej wieży Avengersów. Ale normalnie ten piorun i ten normalnie części postaci z tej wieży to jest normalnie ten sam tor, no i parę tych. Ale lepiej się prezentuje o wiele bardziej z tymi piorunami. Tutaj jest ten młot z tym piorunem, można normalnie ten piorun też odczepić.
Ale to już nie musimy odczepiać.
To można odczepić, proszę.
I też jeszcze, bo tam nie pokazywaliśmy wam Nick Fury'ego.
Ogólnie to ten pistolet i jetpack.
No to jest taki patent.
Pistolet i jetpack nie są z tego. Jest taki patent, on jest używany bardzo często w Star Warsach, że można przyczepić lornetkę.
No i tak też wiem, że dużo właśnie takich Lego tuberów takich patentów używa.
Lornetka normalnie.
O.
No tutaj można przyczepić.
I jeszcze sobie wczepmy do tego Nick Fury'ego. O, i ten jetpack. To są w sumie trzy klocuszki. Jeden taki większy. O, może sobie na chwilę jego główkę wczepmy. Nie. Zdejmijmy ten jetpack. I tak się prezentuje sam jetpack.
Tu są ognie, emitowanie ognia jest od tych.
O.
Tutaj normalnie można odczepić. Jest to podzielone na 4 elementy. Tu
I to jest sam Nick Fury, on bardzo fajny. No to jeszcze trzymajcie przebitki, przerzutki samej wieży. No. W dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. No to my się żegnamy. No, według mnie możemy tak sobie na szybko ocenić, ile na 10. No, ja tak bym dał w sumie 10 na 10. Bardzo mi się podobał ten zestaw. Fajnie to wszystko wyglądało. Ten duży Hulk to chyba każdy fan Marvel na niego poluje też. Może też jest taki fajny zestaw. Nie pamiętam numeru seryjnego. Około za 200 Avengersi kontra Lewiatan, czyli właśnie ten, co był w wieży Avengersi, tam właśnie też był ten duży Hulk. I to jest taki zestaw, który można dorwać właśnie w dobrej cenie i dostać tego dużego Hulka, na którego chyba każdy poluje. No to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Cześć!